Cześć, przygotowałem dziś dla Was kilka zagadek. Posłuchajcie i spróbujcie znaleźć prawidłową odpowiedź. Co to jest? Ciągle informuje nas, że upływa cicho czas. Cicho? Niech nas nie oszuka. Cyka, tyka, bije, kuka, drynda, pika, gra i dzwoni. Hałaśliwie ten czas goni. To jest zegar. Co to jest? Zawsze jest nad nami, tkwi nam nad głowami, muchy po nim chodzą do góry nogami. To jest sufit. Co to jest? Suszone liście zalane wrzątkiem są przepysznego picia początkiem. Pijesz gorącą albo schłodzoną, z cytryną gorzką albo słodzoną. Może być czarna, zielona, biała, byle ci tylko zasmakowała. To jest herbata. Co to jest? W białej skrzyni wieczna zima, więc się w niej jedzenie trzyma. Drzwi otworzyć do niej łatwo, uchyl je, rozbłyśnie światło. To jest lodówka. Co to jest? Wyrasta nisko, wiatr go nie rusza, składa się z nóżki i kapelusza. Aby go zerwać, trzeba się schylić. Uwaga, tylko się nie pomylić, bo choć nęcący jest i pachnący, bywa jadalny albo trujący. To jest grzyb. Co to jest? Ten ląd jest suchy, lecz z każdej strony wodą oblany i otoczony. Możesz go obejść, tkwi cały w wodzie, nie wydostaniesz się stąd bez łodzi. To jest wyspa. Co to jest? Okrągła i lśniąca, srebrzysta, błyszcząca, ma napis, cyferkę i nie zgub jej lepiej, możesz przecież za nią zakupić coś w sklepie. To jest moneta. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. Do zobaczenia wkrótce.